Zastanawiali się kiedyś pierwszy raz witam na serwerze. I tam cały dzień. Siemanko, tu Villager Librarian, a to już pierwsza, to chyba pierwszy już odcinek. O, co to był? Nieważne. Witam was o to pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Może ktoś kojarzy tą. Patrzymy, kurczę, nie wiecie. To jest serwer taki, poczekajcie. Nazywa się m4u.pl. Polecam wam tą właściwie. Możecie tam. Tutaj mamy w silniku dzieci. Tak? I tam włączają świnie. O. Chyba. Okej. No. Mojego to dużo rzeczy. Słuchaj, to kurczę wam coś pokażę nowego. A dlaczego wam pokazuję ten serwer? Bo ten serwer jest... Kurczę, były lagi stąd. Zobaczcie to! To będzie coś fajnego. O, to jest coś, którego nie wiecie. Zapraszam na ten serwer. Tutaj mamy coś nowego. Dopiero jestem. Dopiero jest ten serwer. O, i tutaj mamy etap trzeci. I co tutaj mamy? Organizacja walki. O. No i tam jest fajnie. Bardzo dziękuję za 24 subskrypcji. A dlaczego chciałem? To było teraz specjal na 24 subskrypcji. Bardzo dziękuję. Będziemy tam nagrywać serię. Tutaj mieszkam. Postanowiłem się tam zamieszkać. Fajny dom. A tutaj coś dodawali. Nie byłem jeszcze. Ten serwer mi się podoba. Co żeby ten serwer. Zagramy tutaj 14 odcinków.
Do tego serwera. Zobaczcie, to jest coś fajnego. Już zobaczyłem tego, bo chcecie, polecam wam ten serwer, ale lepiej, żeby polecać ten serwer. Macie link do serwera, macie. Polecam wam ten serwer. I tutaj jest zarąbiście, także kończę odcinek. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!